Zaraza! Barbarzyńcy duże.
Kto idzie poskakać w kałużach?
Jest tam kto? Pewnie poszedł polować. Ślady są świeże. Mysław dopiero co wyszedł z domu. Ty jesteś Mysław?
Słyszysz?
Wilki? Chociaż nie. Dzikie psy.
Tak, a one od wilków groźniejsze.
Ja idę do lasu za grubszą zwierzyną. Gdzie znalazłeś Nilfgaardczyków zabitych przez gryfa?
A, już rozumiem, wyście Wiedźmin. Ten zabójca potworów, o którym we wsi mówią.
Mhm.
Wskażę wam drogę, a jakże, ale muszę ubić te kundle, nim komu krzywdę zrobią. Pomożecie? Znaczy, jeśli nie żal wam na nich tępić srebrnych mieczy.
Czemu nie? Gryf nie ucieknie.
Nie, ale psy mogą, więc stawiajcie stopy ostrożnie.
Od dawna macie problem z tymi psami?
Odkąd zaczęła się wojna. Jak żołnierz przez wieś idzie, babę zgwałci i zadusi, chłopa zabije dla zabawy. Dieter.
Znasz go?
Służyliśmy razem u dziedzica, tam gdzie teraz czarne wojsko stoi. On był stajennym, ja nadwornym myśliwym. Ale to było zanim... To było dawno temu.
Przykro mi. Mam nadzieję, że to nie był ktoś bliski.
Nie, wcale.
To jak, pokażesz mi, gdzie znalazłeś tych Nilfgaardczyków? Wiesz coś o tym gryfie?
O, niewiele, to nie zwierzyna dla mnie.
Za to ty dla gryfa jesteś w sam raz. Choćby dlatego powinieneś się nim interesować.
Ja wiem, jak cicho po lesie chodzić, także nawet gryf nie z oczy. To tu. Jeden leżał tam, pod pieńkiem, bez głowy. Drugi wisiał na gałęzi, a flaki mu zwisały aż do... Uważajcie na siebie.
Nie ma co płakać. To byli Nilfgaardczycy.
To byli chłopcy tylko zakuci w czarne blachy. Bywajcie.
Gniazdo gryfa, czy raczej to, co z niego zostało. Kości, krowie, psie, ludzkie, resztki z kilku miesięcy. Samica. Larwy w ranach zdążyły się wykluć, czyli jest martwa co najmniej od tygodnia. A drugi gryf musi być samcem. Krawędzie dzioba starte, siwe włosy w podszerstku, miała 10-12 lat. Gryfy wiążą się za młodu na całe życie. Samiec musi być w podobnym wieku. To tłumaczy, czemu samiec, którego spotkałem, był tak agresywny. Najpierw dopadł Nilfgaardczyków tu w lesie, potem zaczął grasować po całej okolicy.
Ten tego.
Oby słonko nam świeciło.
Przeszkadzam?
Wręcz przeciwnie, podaj mi dwugrot. To ten czerwony kwiat. No, no, widzę, że mam do czynienia ze znawcą.
To za dużo powiedziane, ale coś o ziołach wiem. Na przykład, że dwugrot jest trujący.
W dużych dawkach, w małych uśmierza ból i wywołuje miłe sny. To wszystko, co mogę dla niej zrobić.
Szukam szakłaku. Rośnie tu gdzieś w okolicy?
Mhm, na dnie rzeki, tam gdzie koryto najszersze. Ale wiecie, że jak się go wyjmie z wody...
Będzie śmierdzieć gorzej niż padlina? Na to liczę. Poluję na gryfa. Szakłak jest mi potrzebny na przynętę.
Tak sobie myślę, parę lat temu pod mostem zalęgły się utopce. Cała wieś musiała się zrzucić, żeby starczyło na Wiedźmina. To kogo tu stać na to, żeby zapłacić za gryfa?
Kapitana Petera Sar... coś tam, coś tam.
A, dobrze wiedzieć, że czarnym nasze dobro leży na sercu.
Nie sądzę, żeby wasze dobro obchodziło cesarza Emhyra, ale kapitana chyba tak, to przyzwoity facet.
W wojsku nie ma przyzwoitych ludzi. Są tylko rozkazy.
Nie jesteś stąd, prawda? Dużo w tobie goryczy. Za dużo jak na kogoś, kto spędził całe życie w chatce na końcu świata.
Zgadza się. A tobie gdzieś się śpieszy. Inaczej nie robiłbyś przynęty.
Czuję, że moglibyśmy odbyć ciekawą rozmowę.
Może następnym razem.
Zrobiłem, co mogłem. Pora wrócić do Vesemira.
Ten tego. Gospodarze po polu po drugiej stronie. Tam pod lasem? Wojana Sklimka. Dobry z niego chłop, panie Wiedźmin, gdyby tylko nie...